Cześć, dzisiaj jest sobota, przed niedzielą wielkanocną. Chciałabym wszystkich przywitać i zaprosić do oglądania mojego kanału. Mieszkam już tu 30 lat w Stanach Zjednoczonych. Mieszkam w Lake Geneva w stanie Wisconsin. Jest to jakieś półtorej godziny do 2 godzin drogi od Chicago. Jest to piękna miejscowość z jeziorem, jak już sama nazwa wskazuje, Lake Geneva. Chciałabym opowiedzieć Wam trochę o życiu w Ameryce z perspektywy tych 30 lat, o wszystkich plusach i minusach tego życia. Chciałabym Wam też pokazać moje tutaj życie, jak tu wygląda. Również bardzo chciałabym Wam pokazać moje szaleństwa, moje eksperymenty kulinarne, jak ja sobie tutaj gotuję, ponieważ mieszkam tylko z synem, no i kotami, które wiadomo jedzą całkowicie inaczej. Ale jeśli chodzi o ludzi, to jest tylko dwie osoby w moim mieszkaniu, także gotuję głównie dla siebie, bo syn jest zawsze w restauracji, w której pracuję. Także jako osoba pojedyncza, jako taki single, to będę gotowała małe porcje, ale pokażę, chętnie się podzielę z tym, co ja tutaj sobie pichcę i szykuję na posiłki, bo są to nawet ciekawe propozycje, nawet całkiem ciekawe, także będzie nawet kulinarnie trochę, bardzo to lubię. No poza tym chciałabym Wam też przedstawić, już chyba przedstawiłam Wam moje zwierzaki, opowiedzieć trochę o tym. Poza tym chciałabym dzisiaj, ponieważ jutro jest święta Wielkiej Nocy, tak zwany Resurrection Day. Tak, dobrze to mówię? Chciałabym życzyć z okazji Wielkiej Nocy wszystkim wesołych świąt, radosnych. Święta Wielkanocy są przecież najbardziej chyba radosnym świętem ze wszystkich tych świąt obchodzonych w Polsce, mimo że no, nie ma może takiego blichtru jak Christmas w Polsce, czy tutaj u nas w Stanach też ta komercja. Także no zdecydowanie wolę jednak Easter, czyli Wielkanoc. <laughs> To już powiedziałam tak od siebie całkowicie, bo wiadomo, że każdy ma swoje własne na ten temat przemyślenia.
No i właśnie chciałabym podzielić się tym, co lubię, co mi się podoba tutaj w Stanach też bardzo, co mi się podoba i co mi się nie podoba. Nie podoba mi się bardzo. No i tam różnice, jakie są między Polską a Stanami. Tutaj mieszkam ponad już połowę swojego życia, także mogę powiedzieć coś niecoś na ten temat. No i jeszcze raz wesołych świąt i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye.